Et une plus grande autonomie.
Hello, hello.
C'est 10 € pour 100 km.
Zobaczymy, jak się to uda. Szczególnie, że jest 7:15, <laughs> nasza nowa godzina. Witam na transformacyjnym poranku przy kawie i po raz pierwszy robimy sobie live'a z knajpy, <laughs> z kawiarni. Jeszcze nikogo nie ma. Cześć Małgosia. Cześć Małgosiu, kochana. Tak wykorzystam Cię troszeczkę, żebyś mi powiedziała, czy mnie dobrze słychać, bo jestem w knajpie, a tutaj gra radio i niestety nie mam kompletnie na to wpływu. No, próbuję tutaj jakoś ustawić aparat, znaczy się w sensie, <laughs> cześć, w sensie ekran, telefon. <laughs> Słuchajcie, piję kawkę sobie we francuskiej kawiarni. Jest jeszcze pusto zupełnie. Będziemy rozmawiały oczywiście o super, będziemy rozmawiały o zaufaniu do procesu. Zaufanie do procesu. Zobaczymy, kto się pojawi tak wcześnie. Tam kilka osób się zapowiadało. Ale też dzisiaj będziemy sobie rozmawiały o tym, ja powiem Wam o tym, no dobrze, co zrobić i co ma się wydarzać. Cześć Joasia. Co zrobić w momencie, cześć Wojtek! Co zrobić, kiedy proces, w którym jesteśmy, kiedy plan, który sobie założyliśmy, kiedy cel, który sobie wyznaczyliśmy, kiedy coś nie działa, coś po prostu się nie udaje i te rezultaty i wyniki są nie takie. Ale słuchajcie, zanim zaczniemy, to ja może Wam pokażę, gdzie jestem, bo francuskie kawiarnie porannie są oczywiście bardzo fajne, także słuchajcie, czekajcie, zaraz Wam pokażę, gdzie jestem. O, jestem w takiej kawiarni, która się nazywa Piccadilly Cafe, okej, bardzo francuska. I to wygląda w ten sposób. Widzicie, jak fajnie? Taka bardziej brytyjska niż francuska. <laughs> No, puchy, puchy, puchy. Oczywiście byłam pierwszym klientem. Byłam pierwszym klientem. Widoczków tutaj nie ma jakichś specjalnych, akurat tutaj, gdzie jestem. Pogoda jest taka, jak widzicie. O, <laughs> taka pogoda. Dzisiaj ma być tam jakieś 23-24 stopnie. Nie ma jeszcze zbyt dużo słońca. Okej, także zabierzmy się. Cześć Emilko, kochanie. Także zabierzmy się do roboty w takim razie. No. Aha, Emilka, zapomniałam Ci tak przy okazji, zapomniałam Ci wczoraj powiedzieć, żebyś się od razu zapisała na sesję na przyszły tydzień. Tam chyba są wolne terminy w sobotę. No dobra, kochani, czyli tak, zaufanie do procesu.
I co zrobić, kiedy nie idzie plan? Co zrobić, kiedy rezultat, który sobie wyznaczyliśmy, nie jest taki, jakbyśmy chcieli? Więc powiem Wam dzisiaj o takich dwóch rzeczach. Po pierwsze, oczywiście bardzo ważna jest taka świadomość, przez cały czas świadomość, świadomość, świadomość tego, że każde doświadczenie, wszystko co przeżywamy, ma jakiś sens, ma jakąś wartość i nas czegoś uczy. To jest niezmiernie, niezmiernie ważne. Natomiast druga rzecz taka bardzo istotna w takim procesie jest to, że jak już mamy ten wyznaczony sobie cel, że jak już mamy ten plan, w jaki sposób chcemy dojść do tego celu, to <laughs> o dziwo, bardzo ważne jest to, żeby puścić oczekiwania i żeby puścić takie przywiązanie do tego wyniku. No i tak sobie nawet dzisiaj rano jeszcze myślałam, jak sobie przygotowywałam ten materiał dla Was, że no to okej, no to po cholerę, tak, z jednej strony wyznaczam sobie jakiś cel, planuję sobie, jak to zrobić i do tego wszystkiego mam jeszcze puścić oczekiwania co do tego celu, no jakaś w ogóle paranoja, tak, w ogóle o co chodzi, jak to, no to albo cel, albo puszczenie, albo mi zależy, albo mi nie zależy, tak? Otóż tak, to jest bardzo ciekawe, więc, ale tak jest, tak rzeczywiście jest. I teraz jak to zobaczyć, dlaczego to puszczenie tych oczekiwań jest takie ważne w momencie, kiedy mamy wyznaczony ten cel i w momencie, kiedy mamy coś zaplanowane. Więc już Wam tłumaczę dlaczego. Po pierwsze, w momencie, kiedy działamy, kiedy jesteśmy w jakiejś zmianie, kiedy coś chcemy w ogóle od życia, chcemy coś osiągnąć, ale nie widzimy jasno, nie mamy jasno określonego celu, tak? Nie widzimy tak naprawdę tego punktu, do którego chcemy dojść. Wtedy idziemy tak bez specjalnie żadnego kierunku. To jest tak, jakbyśmy niby chcieli gdzieś tam dojść, ale po prostu nie widzimy tej mapy. To jest takie po prostu tu idę w lewo, tu idę w prawo, tu pójdę naokoło. To jest po prostu zwykła strata czasu i zwykła strata energii. To jest jakby jedna rzecz. Druga rzecz, kiedy sobie tak żyjemy bez żadnego celu, to tak naprawdę bez czegoś, co chcemy gdzieś tam osiągnąć, że chcemy gdzieś tam wprowadzić jakąś zmianę, to w efekcie stoimy w miejscu, ponieważ jest coś takiego, że jak w momencie, kiedy dotrzemy gdzieś, osiągniemy coś, zrobimy coś, i to mogą być małe rzeczy, to mogą być duże rzeczy, ale pojawia się też takie fajne uczucie satysfakcji i zadowolenia.
Oczywiście, że w jakiś sposób można żyć bez żadnego celu, tak? Bez żadnego celu w takim sensie, że się budzę rano, jestem tu i teraz. Natomiast dla mnie, szczerze powiedziawszy, to jest takie, miałam z tym kiedyś swego rodzaju kłopot, takie zrozumienie tego, ale dla mnie no to jest takie po prostu życie mnicha, życie w jakimś takim oderwaniu od tego świata, w którym jesteśmy, od tego <laughs> materialnego świata, którego jesteśmy częścią, w którym mamy rodziny, w którym mamy pracę, w którym możemy się czegoś nauczyć. I w momencie, kiedy po prostu funkcjonujemy w tym świecie takim materialnym, dualistycznym, to w tym świecie materialnym i dualistycznym jest materia, jest coś konkretnego, jest długopis, jest szklanka i tak dalej. I jest to swego rodzaju przestrzeń, w której się przemieszczamy z punktu A do punktu B. I jakby taka świadomość tego, dokąd idziemy, taka głęboka świadomość, dokąd idziemy, czyli taka świadomość w ogóle posiadania tego celu, tego naszego kierunku, pozwala nam jakby wykorzystać tą drogę. Okej, więc to jest jakby takie jedno wyjaśnienie, do czego jest potrzebny cel. Natomiast co się dzieje, kiedy już mamy wyznaczony ten cel, ale kiedy sobie nie zaplanowaliśmy, jak tam dojść? Więc to jest sprawa prosta. Po prostu niby ten cel mamy, ale jesteśmy w jednym wielkim, cześć Justynka, jesteśmy w jednym wielkim bałaganie i kiedy nie mamy tego planu, wtedy po drodze idąc do tego, co chcemy osiągnąć, jest jeden wielki bałagan, to jest pierwsza rzecz. Rzucamy się na różnego rodzaju pomysły, z lewej, z prawej, tutaj, w lewo, w prawo i w efekcie tracimy bardzo dużo na to energii. Więc to jest jedna rzecz. Dlaczego takie puszczenie oczekiwań do tego rezultatu jest ważne. Teraz tak, kolejna rzecz, muszę się przyzwyczaić, słuchajcie, do tej przestrzeni i do tych hałasów, bo tak muszę się trochę skupić bardziej. Więc teraz tak, kolejna rzecz. Kiedy już mamy ten cel, kiedy sobie coś wymyśliliśmy, kiedy chcemy coś osiągnąć, kiedy mamy jakiś plan, ale jednak wydarza się, coś się wydarza nie po naszej myśli, więc co jest ważne, żeby zrobić? Więc przede wszystkim niezmiernie ważne jest to, żeby się przyjrzeć tej sytuacji. I teraz mamy dwie możliwości. Mamy dwie możliwości, w jaki sposób możemy się przyjrzeć tej sytuacji, kiedy coś nie działa. Kiedy te rezultaty, jakich oczekujemy, nie są takie, jakie byśmy chcieli.
I te dwa sposoby spojrzenia to są takie. Jeden sposób spojrzenia to jest z pozycji dlaczego i drugi sposób spojrzenia to jest z pozycji po co. I niby to jest takie niewiele różniące się, dlaczego i po co, ale różnica jest diametralna. I różnica, jaka jakby jest w energii, która niesie się za tymi dwoma różnymi pytaniami, jest ogromna. Dlaczego i po co? I już Wam tłumaczę. A ciekawa jestem w ogóle, czy już tak na dzień dobry czujecie taką różnicę pomiędzy dlaczego a po co, tak? Więc po pierwsze, w momencie, kiedy coś nie działa, w momencie, kiedy sobie coś zaplanowałam, ale widzę, że coś nie działa i patrzę na to coś, co nie działa z pozycji dlaczego, to jestem w przeszłości. Jestem w przeszłości, jestem w takiej przestrzeni szukania odpowiedzialnego za to, że to, co jest teraz, to się wydarza, ponieważ szukam odpowiedzialnego za to coś, czy za tego kogoś, co spowodował, że to nie działa, to mogę być równie dobrze ja, jestem w przestrzeni oceniania. Jak jestem w przestrzeni oceniania i patrzę na tą przeszłość i na to dlaczego, to w efekcie jestem też w przestrzeni braku. Więc jak widzicie, to całe podejście niesie w sobie taką energię kataboliczną. Widzicie to, tak? I to jest ta przestrzeń dlaczego. Natomiast zobaczcie, jak całkowicie się zmienia punkt patrzenia i widzenia, jeżeli spojrzymy na coś z poziomu po co. Ponieważ w momencie, w chwili, kiedy jesteśmy w takiej perspektywie po co, to szukamy lekcji w tym, to co się wydarza, szukamy czegoś, z czego możemy się nauczyć, szukamy jakichś wniosków, które możemy wyciągnąć i pytanie takie po co automatycznie wprowadza rozwój, automatycznie wprowadza pójście do przodu. I dlatego jest taka diametralna różnica. Dlatego ja bardzo zachęcam do tego, że jeżeli coś się nie udaje, jeżeli coś idzie nie tak, jakbym chciała, to żeby właśnie zmienić takie bardzo częste myślenie dlaczego w myślenie po co. Powiedzcie mi, czy to kupujecie, <laughs> taką propozycję. I na przykład zwróćcie uwagę na to, szczególnie te osoby, które brały już udział w takiej pracy coachingowej, zwróćcie uwagę na to, że w takiej pracy coachingowej prawie nigdy nie zadaje się pytania dlaczego. Cześć Beatka. To jest zawsze po co, tak?
Po co to się wydarza, tak? Czego się możesz z tej sytuacji nauczyć, a nie dlaczego. Oczywiście to dlaczego też się pojawia w takiej przestrzeni, kiedy od czasu do czasu patrzymy w przeszłość, no bo ta przeszłość jednak w jakiś sposób wpłynęła na to, kim jesteśmy dzisiaj. Natomiast w momencie, kiedy zbyt długo jesteśmy w tym dlaczego, w momencie, kiedy zbyt długo siedzimy w tej przestrzeni, w tej energii dlaczego, przeszłości, której nie chcemy puścić, to na przykład w takim patrzeniu coachingowym mówi się, że wtedy taka osoba bardziej powinna pracować terapeutycznie w tym dlaczego, w tej przeszłości, ponieważ nie jest jeszcze gotowa pójść do przodu. I to nie jest nic złego, tak może być, to jest też jakiś tam proces. Natomiast w momencie, kiedy czujesz w sobie taką głęboką potrzebę, że okej, dosyć już tej przeszłości, chcę iść do przodu, chcę iść do przodu, to po prostu zamień pytanie dlaczego, jeżeli coś nie działa, na pytanie po co. Więc to jest taka jedna bardzo ważna rzecz, którą na pewno chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. Joasia mi pisze, że kupuje, Justynka też, super. I jeszcze Wam powiem o jednej rzeczy w momencie właśnie, kiedy coś nie działa, kiedy mamy jakiś plan, kiedy sobie oczekujemy jakiegoś rezultatu i sobie w pewnym momencie zastanawiamy się, okej, no coś się nie klei, więc okej, no ale czy ja dobrze robię, czy ja dobrze postępuję, czy ten, cześć Gosia, czy ten plan, który sobie zaplanowałam, jest właściwy, czy on mnie rzeczywiście ma doprowadzić do tego miejsca, do którego chcę dojść. Więc tutaj wchodzi na scenę bardzo ważna rzecz. Bardzo ważna rzecz, którą dzisiaj tylko zaznaczę i o której będziemy na pewno rozmawiały w przyszłości. Otóż tutaj na scenę wchodzi zaufanie do siebie. Nawet takie połączone z tym zaufaniem do procesu, to zaufanie do siebie, które oczywiście też można wypracować. Więc w momencie, kiedy mamy zaufanie do siebie, kiedy mamy zaufanie do tego, że stworzyliśmy sobie jakiś plan, dzięki któremu chcemy dojść gdzieś do jakiegoś miejsca, coś osiągnąć, stworzyć taki, a nie inny związek, zmienić pracę, zmienić zawód, pojechać gdzieś, coś zrobić i tak dalej. Wszystko jedno. Kiedy mamy zaufanie do tego, co sobie zaplanowaliśmy, więc wtedy nawet, a oczywiście jest to niezbędne, jeżeli jesteśmy zaangażowani w ten proces, bo bez tego zaangażowania w proces, bez tej głębokiej chęci, która nas po prostu pcha, która jest taką motywacją do tego, żeby dojść tam do jakiegoś punktu, tak, Bez takiego głębokiego, <laughs> jak ja chcę, żeby coś takiego się wydarzyło, więc jest to zaangażowanie. Więc jeżeli jest to zaangażowanie i jest to zaufanie do siebie, wtedy jest taka świadomość, że jest zawsze możliwość zmiany planu, jest zawsze możliwość zmodyfikowania, nawet zmodyfikowania trochę celu, tak? Z takiej pozycji osadzenia się w sobie w pełni. Natomiast to się rzeczywiście może wydarzyć, kiedy mamy zaufanie do siebie, kiedy to nie jest takie rzucanie się z lewa na prawo, ach to nie działa, to może to zrobię, ach to nie działa, to może tamto zrobię, tak? Takie po prostu, takie roztrzepanie, tylko z takiej pozycji osadzenia się w sobie, z takiej pozycji swojej wewnętrznej mocy i zaufania do siebie, wtedy jestem w stanie rzeczywiście świadomie dopasować plan do tego, co chcę osiągnąć. I kiedy mamy to zaufanie do siebie i kiedy mamy to zaufanie do procesu, to wtedy wiemy dokładnie, czujemy, wiemy dokładnie, kiedy to się powinno wydarzyć, kiedy jest czas na to, żeby na przykład coś dopasować do tego, co sobie zaplanowaliśmy. I jeszcze jedna taka bardzo, bardzo ważna rzecz, mianowicie kiedy coś nie działa, kiedy coś jakby nie idzie po myśli, kiedy widzimy, że coś się nie klei, tak? I to może być taka sytuacja, że na przykład, nie wiem, coś się nie klei w związku, tworzymy nowy związek i coś się nie klei w naszym związku. Więc kiedy już sobie świadomie to widzimy, to bardzo ważne jest, żeby po pierwsze mieć świadomość tej energii, w jakiej jesteśmy, mieć świadomość tych emocji, w jakich jesteśmy i mieć świadomość jakby motywacji, która jest za naszymi emocjami i za naszymi myślami, w takim sensie, żeby być świadomym, czy jesteśmy w energii katabolicznej. Bo jeżeli jesteśmy w energii katabolicznej, jeżeli jesteśmy w tej energii oczekiwania, jesteśmy w tej energii przywiązania, jeżeli jesteśmy w tej energii pretensji do kogoś czy do czegoś, czy zrzucenia winy na kogoś czy na coś, na jakieś wydarzenie, to na pewno nie jest to właściwy moment na zmianę planu. Na pewno nie jest to właściwy moment na podjęcie jakiejś decyzji, która zmieni nam kierunek działania. Tak? To jest mega istotne, żeby mieć właśnie tą świadomość, z jakiej pozycji działamy.
To jest to. I oczywiście, jak już to wiemy, okej, jestem w takiej energii, a nie innej, mam taką świadomość, tak? No to wtedy oczywiście w tym procesie, w tym zaufaniu do procesu jest niezmiernie ważne przyglądanie się temu, co działa, a co nie działa, sprawdzanie tego, co działa, a co nie działa. Dlatego też tak ważne jest, żeby na przykład jak sobie człowiek coś zaplanuje albo chce coś osiągnąć, to żeby sobie na przykład wyznaczyć jakieś ramy czasowe, do kiedy chce to osiągnąć, żeby określić sobie dokładnie, co będzie, jak ja się będę czuła, jak ja się będę czuł w momencie, kiedy dojdę do tego miejsca, które sobie określiłam, tam gdzie chcę dotrzeć. I wtedy mam taką możliwość przez cały czas, kiedy jestem na tej swojej drodze, sprawdzania, działa, nie działa, działa, nie działa, działa, nie działa, jak ja się czuję. Czy to miejsce nawet jak na przykład, okej, bardzo chciałam być w związku i już jestem w związku, no ale okej, no chciałam tutaj się czuć tak, a nie inaczej, to po prostu sprawdzanie, weryfikowanie, taki self-audit przez cały czas, czy to jest to miejsce, czy to jest to miejsce, w którym ja chcę być, czy te doświadczenia, które mam w tym momencie, to jest rzeczywiście to, co ja chcę mieć, a jeżeli to nie jest to, co ja chcę mieć, to w takim razie, co mi przeszkadza w tym, że nie jest tak ciągle, jak ja chcę, tak? I to między innymi oczywiście jest przez cały czas możliwa praca z coachem, bo coach jest taką osobą, która po prostu może Ci pomóc w odpowiedzi na te wszystkie pytania. Nie musisz się po prostu sam czy sama przez to przedzierać, tak? Po to jesteśmy. Okej. Słuchajcie, tak sobie myślę, że na dzisiaj w tych takich dziwnych dla mnie nowych warunkach i jeżdżących samochodach obok, to chyba by było na dzisiaj wszystko. Jak Wam przychodzi coś do głowy teraz, czy coś bierzecie dla siebie z tego, co powiedziałam dzisiaj, to napiszcie mi, to by było też dla mnie bardzo cenne, co dla siebie wzięliście. Czyli na przykład na ile ważne jest puszczenie, posiadanie celu i planu, ale puszczenie tego jednocześnie i dlaczego to jest takie istotne. I działanie z takiego zaufania do siebie, kolejna rzecz, i nie podejmowanie decyzji, nie zmienianie kierunku i planu w momencie, kiedy jesteśmy w takiej energii katabolicznej. Myślę, że to była taka kolejna, trzecia rzecz dosyć istotna, jakby w tym zaufaniu do procesu. Okej.
Słońce się wyłania sympatycznie. Ja niestety nie widzę tutaj kompletnie, jaka jest godzina, więc będę powoli kończyła. I teraz, kochani, jeżeli chodzi o jutro, jutro zrobimy sobie przerwę. Jutro nie będę robiła live'a rano, ponieważ ten temat takiego zaufania do procesu w tym takim przejściu od świadomości poprzez akceptację, poprzez świadomy wybór i to zaufanie do procesu, to jest, można powiedzieć, pewna całość. Wszystkie moje live'y, które były w tym temacie, są oczywiście przez cały czas na profilu i oczywiście również są wrzucone na mój kanał na YouTubie, więc to jest taki pewien ciąg, który sobie można obejrzeć, bo to jest jakby jedno naczynie powiązane z drugim. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, czyli tak, jutro mamy przerwę. W sobotę, przypominam, w sobotę rano o 9:00, o normalnej godzinie, zaplanowałam takiego live'a, takiego troszeczkę bardziej może specjalnego, może bardziej takiego specyficznego, ponieważ to wyniknęło też w trakcie naszych spotkań. Taka potrzeba z Waszej strony, żeby pogadać o, taka potrzeba z Waszej strony, żeby pogadać o wartościach, tak? Więc porozmawiamy sobie o wartościach, jaką bazą one są w naszym życiu, co one robią dla nas, dlaczego one są tak ważne, co się dzieje, kiedy kompletnie nie mamy zielonego pojęcia, jakie są nasze wartości i jak rzeczywiście poznać te nasze prawdziwe wartości, więc o tym będzie w sobotę o godzinie 9:00. Jeżeli ktoś będzie na tym spotkaniu i ten temat wartości jest dla Ciebie interesujący, to napisz do mnie na Messengerze albo napisz do mnie nawet maila na lifecoach@iwonagrochowska.com i wtedy wyślę Ci, ponieważ nie mogłam tego dołączyć do eventu, wyślę Ci takiego PDF-a z taką długą listą dwustronicową przeróżnych wartości i to jest taki wstęp, to będzie taki wstęp do tej sesji, znaczy do tego live'a, do tej sesji, ponieważ tam troszeczkę sobie pozwolę na to, żeby tam trochę sobie z Wami popracować, nie tylko gadać. Więc jeżeli chcesz się w jakiś sposób zaangażować w to odkrycie swoich wartości, to po prostu napisz do mnie i prześlę Ci tego PDF-a. Joasia pisze: Iwonka, dziękuję, umiejętność zastosowania tych narzędzi zmienia wszystko na pozytyw. <laughs> Cieszę się. Ja też jestem wdzięczna, że jesteście. Dziękuję. Więc tak, sobota, wartości o 9:00.
I jeszcze jedna maleńka prośba, ponieważ Facebook, do Was prośba, <laughs> do Was mała prośba, jakbyście mogli, byli tak uprzejmi, oczywiście chcieli, ponieważ chciałam tego live'a sobotniego jako event, że tak powiem, zapromować na Facebooku, żeby jak największa ilość osób z niego skorzystała, jednak z jakichś niewiadomych mi powodów tam się Facebook zawsze czepia, że tam coś jest nie takie słówka są użyte w opisie i tak dalej, więc nie mogę zrobić promocji tego eventu, więc jeżeli taki temat jest dla Ciebie ciekawy, jak wartości i uważasz, że mógłby być również ciekawy dla kogoś innego, to ogromna prośba, udostępnij ten event. To jest jedna rzecz, albo może nawet, nie wiem, prześlij jakby szeruj, udostępnij tak osobiście w Messengerze kilku osobom ten event, zapraszając ich na to spotkanie, żeby po prostu jak największa ilość osób mogła z tego skorzystać. A ja również w tą sobotę, jakby pod koniec tego spotkania o wartościach też zapowiem już i powiem troszeczkę więcej na temat programu, który już ruszy za tydzień, czyli Zakochaj się w sobie zamiast szukać szczęścia nie wiadomo gdzie. Więc to jest taka maleńka prośba do Was, jakbyście mogli mnie tutaj w tym temacie trochę wesprzeć, to byłabym niezmiernie wdzięczna. A teraz życzę Wam cudownego dnia. Życzę Wam cudownego dnia. Do zobaczenia w sobotę. Ja zmykam, kończę kawkę i pędzę w ten <laughs> cudowny dzień. Peace. Power.